Czy to naprawdę Bóg mówi, czy tylko twoje własne myśli? Większość ludzi nigdy nie uczy się rozróżniać i właśnie dlatego tracą Boże prowadzenie albo, co gorsza, podążają za głosem, który wcale nie pochodził od Boga. Jeśli kiedykolwiek pytałeś, czy to byłem ja, czy to On, to jest dla ciebie. Dlaczego to ma większe znaczenie, niż myślisz? Nie możesz iść za kimś, kogo nie rozpoznajesz. A w świecie pełnym rozproszeń, emocji i duchowego hałasu, rozpoznawanie głosu Boga nie jest już opcją, to kwestia przetrwania. Biblia nie mówi: moje owce może usłyszą mój głos. Mówi: moje owce słuchają mego głosu, a ja je znam, a one idą za mną. Jan godzina 10:27. To znaczy, że możesz go usłyszeć. Ale większość ludzi nigdy się tego nie nauczyła. Dlaczego? Bo uczono ich religii, a nie relacji. Kazano im być posłusznymi, ale nigdy nie nauczono ich słuchać. Dlatego, gdy Bóg szepcze, oni zaczynają wątpić we wszystko. Ale oto dobra nowina. Bóg chce mówić do ciebie bardziej, niż ty pragniesz usłyszeć Jego. Musisz tylko nauczyć się, jak dostroić swoje uszy. Trzy głosy w twojej głowie. Każda decyzja, każda myśl, każde poruszenie w twoim duchu pochodzi z jednego z trzech głosów. Pierwsze ciało. Naglące, impulsywne, wygodne. To ten głos, który mówi, należy ci się. To nic wielkiego. Bóg zrozumie. Ciało nie chce posłuszeństwa, chce łatwizny. Brzmi jak komfort, ale prowadzi do kompromisu. Pomyśl o ogrodzie Getsemani. Jezus powiedział, duch wprawdzie ochoczy, ale ciało mdłe. Mateusza 26:41. Ciało nie chce się modlić, chce scrollować. Nie pragnie celu, pragnie przyjemności. Jeśli nie będziesz uważać, zaprowadzi cię drogą, która przez chwilę wydaje się dobra, ale w dłuższej perspektywie kosztuje cię wiele. Drugi wróg. Subtelny, oskarżający, zwodniczy. Nie przychodzi z rogami, lecz z półprawdami. Brzmi logicznie, ale jest przesycony kłamstwem. Bóg skończył z tobą. Nigdy się nie zmienisz. Gdyby to naprawdę był On, to byłoby łatwiejsze. Brzmi znajomo. To ta sama strategia, którą użył wobec Ewy. Czy rzeczywiście Bóg powiedział? Rodzaju 3:1. Wróg zawsze atakuje tożsamość. Chce, abyś wątpił w to, kim jest Bóg i kim ty jesteś w Nim. Jego głos rodzi wstyd, strach, zwątpienie i duchową paraliż. Trzecia Duch Boży. Spokojny, jasny, spójny. Przynosi przekonanie, ale nie potępienie. Wyzwala do poddania, nie do wstydu. Wzywa cię, ale nigdy nie niszczy. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Mateusza godzina 11:28.
Głos Boży nigdy nie popycha do decyzji w pośpiechu, nie manipuluje lękiem. Zawsze jest zgodny z Pismem, potwierdzany przez mądre rady i przynosi pokój, który przekracza ludzkie zrozumienie. Jak rozpoznać, że to naprawdę Bóg? Bądźmy szczerzy, gdyby Bóg zawsze mówił słyszalnym głosem, to byłoby proste. Ale najczęściej jest to subtelne, wewnętrzne, ciche poruszenie. Więc jak naprawdę możesz wiedzieć, że to On? Pierwsze, zgadza się z Pismem, nawet jeśli rani twoje uczucia. Głos Boży nie zawsze powie ci to, co chcesz usłyszeć, ale zawsze to, co musisz usłyszeć. Kiedy Piotr próbował chronić Jezusa, on odpowiedział: zejdź mi z oczu, szatanie. Mateusza godzina 16:23. Brzmiało to lojalnie, ale nie było wolą Bożą. Jeśli głos popychę, zemstę albo wygodę ponad powołanie, to nie jest Bóg. Drugie przynosi pokój, nie komfort, ale jasność w chaosie. Pamiętasz Eliasza? Oczekiwał głosu Boga w burzy, w wichrze i w ogniu, a Bóg przyszedł w cichym powiewie. 1 Królewska godzina 19:12. Bóg nie krzyczy, żeby konkurować. On szepcze, żeby przyciągnąć cię bliżej. Najgłośniejszy głos nie zawsze jest prawdziwy. Głos Boży nie wrzeszczy, on uspokaja. Trzecie prowadzi cię bliżej, nie tylko do odpowiedzi, ale do Niego samego. Bóg nie rzuca instrukcji i nie odchodzi. On wciąga cię w relację. Zobacz na Mojżesza i krzew gorejący. To był dopiero początek. Później Pismo mówi: Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak rozmawia przyjaciel ze swoim przyjacielem. Wyjścia 33:11. Głos Boży zawsze prowadzi do głębszej więzi, nigdy do izolacji, pychy czy manipulacji. Cisza Boża nie oznacza Jego nieobecności. Jezus przez 40 dni był kuszony na pustyni. Nie słyszał wtedy głosu Ojca na głos, ale używał tego, co już wcześniej usłyszał. Czasami Bóg już przemówił i czeka, aby zobaczyć, czy zaufasz Mu, gdy zapanuje cisza. Jak naprawdę słyszeć Jego głos? Jeśli chcesz rozpoznawać Boży głos wyraźnie, nie możesz tylko czekać na znak z nieba. Musisz trenować swojego ducha, aby słuchał. Bo oto prawda, o której rzadko się mówi. Nie możesz rozpoznać głosu, na poznanie którego nigdy nie poświęciłeś czasu. Pomyśl o tym. Im więcej czasu spędzasz z kimś, tym łatwiej rozpoznajesz jego ton, rytm i serce. Z Bogiem jest tak samo. Więc jeśli wciąż pytasz, czy to byłem ja, czy to On? Może nadszedł czas, by przestać prosić o głośniejszy znak, a zacząć budować głębszą relację. Bo głos, którego słuchasz, ukształtuje twoją przyszłość. A jeden szept Boga może zmienić wszystko.